Może teraz ja pierwsza? Świetnie wygląda. Kolorowe marzenie z dzieciństwa. Ciekawe, jak smakuje. Zakład, że zjem wszystko? Zakładów nie odmawiam nigdy. Wcinamy. Zejdę aż do fioletowego. Muszę spróbować wszystkich. To jak łyżeczka tęczy. Łyżeczka bardzo smacznej tęczy. To naprawdę dobre. Tak się trzęsie, że aż łaskoczę.
A co u mnie? Jakieś kulki? Może gumy do żucia? Którą by tu... Już mam. Zaczniemy od żółtej. Sprawdźmy, jak smakuje.
Joey, wszystko w porządku? Trochę duży ten balon. Jest już większy od twojej głowy.
To było świetne.
No, to było coś.
Ma ktoś może chusteczki? Bo zabieram się za następną. Tym razem różowa. Ta smakuje znacznie lepiej.
Joey, może już pęknij tego balona, zanim zrobi się za duży. Jeszcze mi się oberwie.
Więcej! Jestem mistrzem balonów. Ciekawe, jak dużego teraz zrobię. Dobra, trzeba się skupić. Szczęka mnie boli.
O matko, cały czas rośnie. Zaraz wybuchnie.
A może nie? Idę ją wypróbować.
Gdzie ty idziesz?
Wow! To jak równoległy wszechświat. Wow! Czuję się szybszy. Nie wierzę, że to prawdziwe. Uhu! Jestem tęczowym kowbojem. Wio, koniku, wiśta! Tak, właśnie miałem na nie ochotę. Niezły chwyt, Joey. Mam jeszcze więcej energii. Ale to wszystko zakręcone. A to co? Jeszcze więcej słodkości! Ekstra! Mógłbym tu zostać na zawsze. Wow, uważaj na to coś. Znowu zgłodniałem. Świetne są te ciastka na zawołanie. Nie!
He? Co to za kolorowa paćka? Joey, co ci się stało?
Nie chcę o tym rozmawiać, dobrze? Powiedzmy, że mam dość gumy do żucia.
Gotowi? Czy ktoś nie lubi lodów waniliowych? Zależy, jakie dodatki się trafią. Polewa czekoladowa? Mniam! Mógłbym ją pić z gwinta. Tak, nie szczędzimy polewuni. Idealne połączenie smaków. Dobre, nie? Drugi obrót. Pianeczki! Wszystkie kolory tęczy. Grzech odmówić. Ojej. I kolejny obrocik, ale się kręci. Posypka! Co za różnorodność, prawie jak piasek. Sypnijmy szczyptę. Wow! Wygląda idealnie.
Dobra, teraz ja. Sos chili? Lody się nie rozpuszczą od niego? Nie chcę. Ja to mam szczęście. To będzie dziwnie smakowało. Obrzydlistwo.
Wow! Dobrze, że to nie dla mnie.
Boję się zakręcić. Ale kręcę. Oby coś słodkiego. Nie! Więcej ostrości to wyzwanie mnie wykończy. Takie dobre lody się marnują. Ale tylko trochę, dobra? Niestety, nawet tyle potrafi dać w kość.
Matko!
Czy może być gorzej? Naprawdę muszę kręcić? Serio? Też mi dodatek deserowy? Mama byłaby dumna. Do środka. Nawet ich nie lubię. Jest coś bardziej obrzydliwego? Nie wiem, czy to przełknę. Za to lody Nika. Tego mogłabym spróbować. Ups. Chyba żarówka się spaliła. Zawsze działa. Smacznego, Nick. Wyrobiłam się. Dałeś czadu, stary.
Mów mi, Nick, złota rączka. To co, próbujemy? Smacznego.
Matko, ale się zdziwi. Dobre, nie?
Zaraz, zaraz. Usta mi płoną. Posypka powinna być słodka. Nigdy więcej nie zjem lodów. Melanie? Zjedliśmy chyba 100 skrzydełek. Och, już mi się w brzuchu przelewa. Słyszałaś to?
Z moim też nie najlepiej.
Mamy jedną łazienkę. I jest moja.
Ach tak!
Loda!
Nie zauważyłem skórki od banana! Wracaj tu!
Za wolno, frajer! Ha!
Nie! Muszę wejść, Bella! Zaraz tam wejdę.
To chwilę potrwa.
Już dłużej nie wytrzymam! Kichy mi zaraz eksplodują. Chyba odpuszczę deser. Chyba że... Czekoladowy kleks, co? Wiecie, jak to wygląda, prawda? A jak? To będzie mistrzowski prank. Bele coś trafi, jak to zobaczy. No i proszę, pyszny kleks. Tutaj nie ma miejsca na elegancję. Zatrzyjmy ślady. O, mój brzuch!
Rozsadziłam kibel na kawałki. Możesz iść. Dobrze się czujesz? O matko! Fu! Zabrązowiłeś spodnie, stary. Nie dotykaj tego! Jest wszędzie! To obrzydliwe!
Tak!
Zaraz się pożygam.
O matko! Ha, ha! Wyszło lepiej niż się spodziewałem.
Ach, nareszcie idziemy spać. Maseczka? I lecimy w ramiona Morfeusza. Ej! Co to za hałas? Kto śmie przerywać mój sen? To pewnie znowu David. Au! Ta, David i jego nocne tańce. Codziennie to samo. Szlag by to. Gdzie się tego nauczył? W sumie nieźle się rusza. To był ciężki kawałek. Dawka glukozy. Inaczej nie przetańczę maratonu. Tak jest. Już ja mu pokażę. Wchodzę. Przepraszam. Co mówiłeś? Chcesz zatańczyć? Ba, jedziemy. Ścisz muzykę. O, ruch gałeczki prysznicowej. Przestań. Proszę.
To na nic. Chcesz łyczka? Co? W sumie to się może przydać. Owszem, wezmę na chwilkę. Chcesz zarwać nockę? Sos sojowy pokrzyżuje ci plany. Co by nie było, nie odróżnisz sosu sojowego od coli. Chyba że spróbujesz. Proszę. Geniusz zła, co? No to jedziemy. Świetna nuta. Zaczynamy! Ten trik będzie hitem sezonu. Idealnie. No to mykam. Dobra, tankujemy glukozę. Co do... Ktoś tu chyba nie lubi słonej coli. Co to za dziwny smak? O, nie smakowało ci? Dobra, pora się kimnąć.